Chińczycy w Afganistanie nie są obecni od, od wczoraj. Byli tam już podczas obecności amerykańskiej, więc jeśli chodzi o potencjalną gospodarczą czy, czy polityczną współpracę, czy wręcz taką, jak niektórzy mówią, ekspansję Pekinu w Afganistanie, to, to warto zauważyć, że dla Chin potencjalne straty wynikające z niestabilnej, z niestabilnej sytuacji wewnętrznej, niepewnej sytuacji związanej z bezpieczeństwem, mogą tak naprawdę znacznie przewyższać postrzegane zyski. Zyski, które szczególnie, szczególnie są powiązane gdzieś z rozwojem projektu Nowego Jedwabnego Szlaku. W tym projekcie upatruje się, upatruje się głównej przyczyny rozwoju relacji Chin z Afganistanem. Między innymi tak w regionie działa się też także z Pakistanem, gdzie właśnie w ramach Nowego Jedwabnego Szlaku rozwijanych jest także kilka projektów ekonomicznych z różnymi skutkami, co prawda, jednak, jednak w Afganistanie rzeczywiście podnosi się ten argument, że, że główne zaangażowanie miało być oczywiście ekonomiczne ze względu na bardzo dużą ilość surowców naturalnych w tym państwie. Natomiast jeśli chodzi o chińskie zaangażowanie potencjalne, no to dominującym motywem dalej jednak pozostaje kwestia bezpieczeństwa. A więc Pekin chce zapobiec rozwojowi radykalnych grup zagrażających jego interesom zarówno w Afganistanie, jak i też na granicy z chińskim Xinjiangiem, który jest niezmiennie dość, dość zapalnym regionem, jeśli chodzi o Chińską Republikę Ludową. I chociaż teoretycznie te możliwości udziału Chińskiej Republiki Ludowej w odbudowie Afganistanu wydają się, wydają się duże, wydają się bardzo kuszące, no to historia chińskich inwestycji rzeczywiście sugeruje, że postrzegają obecne, obecne afgańskie realia jako po prostu zbyt ryzykowne, aby rzeczywiście rozszerzać intensywnie swoją działalność gospodarczą. Pekin co prawda utrzymuje kontakty z talibami, utrzymuje już od kilku lat, jednak dzieje się tak w dużej mierze głównie, aby zapewnić bezpieczeństwo chińskim obywatelom, którzy już są tam na miejscu w Afganistanie. Niemniej jednak Niemniej jednak te kontakty nie znaczą aż tyle, jak, jak moglibyśmy uważać na pierwszy rzut oka, ponieważ dokładnie takie same, dokładnie taki sam dialog, dokładnie taki sam kontakt jest także utrzymywany przez Pekin z innymi, innymi organizacjami, innymi aktorami politycznymi w tym państwie. Tak więc te kontakty wysokiego szczebla, które też mogliśmy obserwować w ostatnim czasie, jeśli chodzi o, o, o rząd chiński i o talibów, tak naprawdę nie oznaczają takiego bezwarunkowego poparcia dla ich polityki w dłuższej perspektywie, a raczej moim zdaniem pokazują, że, że Pekin podchodzi do tych relacji bardzo pragmatycznie i rzeczywiście wykazuje gotowość do prowadzenia dialogu niezależnie od, od, od tych afgańskich warunków wewnętrznych czy międzynarodowych.